Słuchajcie, w tym roku będzie dodatkowy sklep na polu namiotowym. Monopolowy oczywiście. Dziewczyny tutaj już za ten, za to towarowują lodówki. Kapitan Jack. Dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak tam tutaj przebiega praca?
A przyjechała dzisiaj dostawa, więc uzupełniamy.
Tokio Ultra.
Od dzisiaj wieczora startujemy, więc można przychodzić śmiało.
Śliwkowa soplica, o kurczę, ale tutaj się będzie działo, no ale tutaj tu są tyskacze, tu są jakieś leszki. Wszystko ma być schłodzone, zmrożone. A wódka będzie właśnie zimna, czy nie? Czy ciepła będzie?
Będzie zimna.
<laughs> Tu są jeszcze lodówki na zapleczu. Są zamra- A w zamrażarkach jest jakaś woda?
Zamrażarki są, ale wódki tam nie ma.
Aha, wódki nie ma, ale będzie, ma być. No to dobra. No. Co tu się dzieje w podprysznicach? Dzień dobry.
Cześć.
Jest ciepła woda, czy nie?
Gorąca.
Tak, to dobra, są jakieś wolne jeszcze? Prysznice.
Prysznice tak. Umywalek mało.
Wtedy się wbija.
Bo na zewnątrz są, widzisz te...
Ale z lusterkami. No gdzie takie umywalki dla kobiet bez lusterek?
No lusterek widzisz, no. <laughs> Cześć, cześć.
Cześć, hej, fajnie cię widzieć.
Hej. Co tam się dzieje?
O, samo dobro.
Samo dobro? No.
Kurwa, tak nam deszcz wczoraj, nie, wczoraj w nocy, kurwa, tak nam deszcz wpierdolił, kurwa.
Dzisiaj przyjechałeś czy spałeś? Tak? Aha. <laughs>
Się suszy wszystko, kurwa mać.
Za szybko chwilę przyjechałeś, no.
Ty, daj spokój, kurwa, tak nam deszcz pierdzielił.
No widzisz, to są, to są ludzie, którzy jadą, kurczę, mimo deszczu.
Hejo. Suwałk przyjechaliśmy specjalnie dla Marcina.
O, no i to się ceni. <laughs>
Tak jest.
Mamy mały problem, bo kurczę, zrobiło nam się jeziorko.
Nie, tu, tu już nie nawiercaj. Nie nawiercaj.
Ale tutaj kolega Grzegorz z kolegą wieczorem zrobią patent i zaraz będziemy wypompowywać. O, operacja. Woda tam naleciała jest, no. Pięknie. Grzegorz, tylko nie do namiotu do nas. Coś mieli, ale czy to mieli?
Coś mieli.
Zobaczymy tam, czy, czy leci. Będziemy obadać. No zawsze są jakieś przygody, które się nigdy nie przewidzi organizacyjnie. O, kto to wiedział, że będzie padało w sierpniu, jak przez tyle lat nie padało. Coś tu leci? Nic tu nie leci. No i leci, tutaj w kratkę wejdzie. O! Super.
Suwałki. siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Łomatko. Matko, ile ty masz tu naszywek? Cześć. Przywitaliśmy? Kolego?
Łukasz.
Aha, czekaj, bo to... Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
Hej.
Z tych samych Suwałk.
A, tych samych, to wszyscy razem, żeście przyjechali, tak?
Tak, jesteśmy razem.
Tak, no jak.
I super. I co, jak? Padało fajnie? Czy nie?
Co padało?
Po drodze złapało nam, no trochę złapało.
Złapało, tak?
Zahaczyło na obwodnicy
W jednym miejscu.
Aha.
Gdańska, ale poszło gładko.
A, no to git, no to fajnie.
Rewelacja.
To fajnie. Teraz ma być już tylko lepiej.
Także nie, to jest okej. Nie, no pogoda jest, ja jestem nad morzem, także musi być pogoda.
<laughs> No tak.
Ja się nie gniewam. Ale w życiu. Ja się nie gniewam.
Dzień dobry. Cześć, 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 cześć.
Witam, dzień dobry, cześć.
Witam, pierwszy garbus. Kurczę, na ten, no.
Pierwszy?
Wiedź sobie, ale wiedź tą drugą bramą, bo tutaj mamy małą y, wodną awarię.
Gdzie stanąć?
No i gdzieś tam sobie stań, nie?
Dobra i przyjdę.
Dobra. Później podejdź tutaj na bramę. N K E. Przyjechała już technika estradowa, scena i nagłośnienie. Zobaczymy, idę zawieźć baner nad scenę, taki z nazwą e, imprezy, żeby wiadomo było, jak będą filmy, zdjęcia. Dzień dobry, cześć. Gotowe już wszystko? Będzie zaraz.
Za, za pół godziny?
<laughs> Cześć.
Siemano.
Jest gdzieś ten? Z wami muszę sobie zdjęcie zrobić. Może być? No i super. Gotowi jesteście na plażowanie? <laughs>
Ja mam powiedzieć się.
Czekaj, czekaj, zobaczymy, co tu jest. Co to jest? Panie Witoldzie! Panie Witoldzie, jak tutaj idzie?
Tak, słucham.
Patrz, jakie słońce, ty! Oślep...
No, rzadkość.
Oślepiające słońce, no.
Tak, tak zwana rzadkość.
Z łeba przyjechałeś i tu, kurczę, świeci, nie?
Tak.
O, Dariusz. Jak tam, Dariusz?
Pozdrawiam, ekipa.
Żyjesz?
Pozytywnie, zapraszam wszystkich, czekamy na was już od, od ubiegłego weekendu.
<laughs> O, Dariusz już tu jest. Wieszamy dopiero teraz te reklamy, bo przestało wiać, przestało padać, słońce grzeje, więc można coś zacząć e, ogarniać.
Poprosiłbym o obcinaczkę.
C T U, C T U, skąd przyjechałeś, kolego, tym przepięknym?
Bory Tucholskie.
Bory Tucholskie, o kurczę, i co, jak droga?
Zajebiście.
Zajebiście?
No.
Dałeś radę, fajny ten Ural, kurczę.
Nie. M T szesnaście z silnikiem Urala.
Nie? Aha, no właśnie, bo patrzę na silnik, że jest.
No ale jest napędem na kosz.
Aha, o proszę.
Bardzo lubi błoto, tak jak
O proszę, no. <laughs> Czekaj, zobaczę co tu masz. Nie no, rewelacja, rewelacja. To udanej imprezy życzę.
Słuchajcie, powstał e, punkt informacyjny Makipy. Tutaj Witold.
Tak.
<laughs>
Samobieżny, samowystarczający.
Samobieżny. <laughs> Będzie łatwo rozpoznać. Widziałeś, Dariusz?
Widziałem, bardzo mi się podoba, bardzo
Także ja,
Patrz jaki,
pozytywnie.
można po jakieś informacje podchodzić do mnie.
patrz, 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 patrz.
Ja bym dodał jeszcze naszywkę, tak żeby było wyraźnie.
Zapraszam. Tu, tu jakby naszywka, no trzeba kraftowy.
Także siedzimy tutaj już, rejestrujemy się, pracujemy, odwadniamy, wieszamy.
Where is the Danish guy?
It's from Danko.
Yeah.
Słuchajcie, przyjechała ekipa tutaj ze Szwecji, z Norwegii. Uh, how much kilometer you made from?
Oh, we went to Latvia.
A, aha.
We took the way to Latvia, Lithuania, around Kaliningrad, and then up here.
Aha, okej.
Yeah. <laughs>
<laughs> Także zrobili przez Litwę. O matko, zaczyna padać. No. Witam, witam. Słuchajcie, dzisiaj nadaję z restauracji Dolores, która jest tutaj zaraz na turystycznej naprzeciwko zlotu. I zobaczcie, co dzisiaj zajadam dobrego. Jest dorsz w kurkach z frytkami, z surówkami. Zaraz tu obadamy to. Znaczy już to wcześniej obadałem i wiem, że jest <laughs> jeden z lepszych dorszy, także jak się zastanawiacie, chcecie zjeść rybę dobrą, to tutaj polecam tą miejscóweczkę. Zobaczymy, czy te kurki aby nie mdłe. Mmm, ale pycha. Nie no, rewelacja. Słuchajcie, jeszcze tutaj pokażę teściu śledzia. Zobacz, czy dobry ten śledź. <laughs> Jest śledź tutaj.
Śledź jest zawsze dobry.
To jest dorsz z pieca.
Tu jest dorsz z pieca, o, tak to wygląda.
Dorsz duszony.
No fajnie, fajnie, to będziemy przychodzić teraz. A, makaron jeszcze jest. Ale to już nie jest z rybą. Co to?
Nie, z kurczakiem.
No, z kurczakiem. No dobra, to nic, uciekamy jeść. O, słuchajcie, taki dorsz w kurkach pięćdziesiąt osiem złotych tutaj kosztuje w tej przystani Dolores, ale jeżeli macie opaskę zlotową, to jest dodatkowy dziesięć procent rabatu, więc zawsze to jakiś plus. A, no to super, Jezu, ja ile ja pamiętam, ile ja tutaj wieczorów z tobą spędziłem.
No było troszkę pięknych tak.
O, a widzisz, szukałem tego plakatu, nie? To, to twoja siostra, nie?
Ta Irenka, no dwanaście lat już jej nie ma, ale zostawiła piękny ślad w postaci piosenek swoich, no i swego życia całego.
Mhm.
Bo kochała życie, no ale odeszła za wcześnie troszeczkę.
No tak.
Każdego z nas coś czeka. Ja też po tym mundarze, ale się nie poddaję.
No, trzymasz się dobrze jeszcze.
Dam, dam radę. No teraz już pełna prohibicja. Kiedyś to jeszcze śledzika.
To tak jak ja. Ja już mam trzy i pół roku, jak nie piję, to widzisz.
<laughs> No, no i wspaniale.
<laughs>
Dobre samopoczucie wtedy mamy i, i sobie tak odpoczywamy.
No, tak.
No i, i to jest tak.
Super. Ja słuchaj jeszcze, bo ja się, wiesz, strasznie interesuję Stanami, a wyczytałem gdzieś w Wikipedii, że, że Irena z jakimś Amerykaninem też nagrała jakiś tam przebój, nie?
Tak, tam nagrała, nagrała we Francji, przede wszystkim od Francji się zaczęło. To we, we Francji, potem w Stanach, no w Niemczech też tam nagrywała. Także zwiedziła troszkę świata.
No.
Dużą pomoc, jaką miała, to od Michała, to jej mąż, drugi mąż Irenki, Michałek. W tej chwili też stworzył fundację i tą fundację Irenki, która promuje młodzież. I teraz na przykład osiemnastego będzie w Wapnie, tam gdzie się urodziliśmy, Irena urodziła, tam będą takie uroczystości związane, wspominki takie fajne.
Mhm.
No i najważniejsze, że przy-, pamięta się i my pamiętamy.
No, dokładnie.
I to jest najważniejsze i najfajniejsze. A potem będą dobre chwile.
Tak. Dobra, dzięki ci za spotkanie. Ja już lecę dalej, bo tu dzisiaj robię taki film z...
No,
z...
my spotkamy się jeszcze tam, na placu, na imprezie.
Na imprezie się, tak, no.
W każdym razie troszkę gadżetów i chciałbym, żebyś zostawił, żeby...
<laughs> Zostawię ci, no.
No, jest fajowo.
Nie ma problemu. Ja tu jeszcze tylko nagram sobie kawałek.
Wyblakł napis kochanej rodzince. Już, już wyblakło, ale ko, ko, kochana Irenka to dwa tysiące piąty rok.
Aha, bo tutaj był autograf też, tak? Mhm. No to fajna też pamiątka.
I mamy troszkę gadżetów.
A trochę przyjeżdża tu do ciebie się ludzie jakieś pytać o...
Tak, sporo ludzi przyjeżdża, ale bardzo dużo jest ludzi, którzy już raz byli. Jak ktoś raz wstąpił, to już odwiedza nas dosyć często.
Mhm. Ja nie wiadomo, gdzie jest Grzegorz, my w każdym razie jedziemy postawić totemy tu z ekipą, o.
Hurra. A to tak?
O.
Postaw ty na ziemi. A, a panie, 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 ja nie bez powodu to przekręcam, ej.
Czekaj, odwrotnie jeszcze, do góry nogami.
O kurwa, to w tą stronę jest, dobra.
<laughs>
Racja. Jeszcze kurczę, sam ci uwierzyłem, że źle robię.
No i dobra, patrz, patrzcie jak pięknie.
Powstają banerki. No i dawaj tam.
Matko, to jest wyższe ode mnie.
Jest ogromny, no. Jest ogromny.
No i super, będzie widać fajnie. Tutaj mamy Orlen, tutaj mamy Lidla, tam jest Biuro Informacji Turystycznej.
Idź do, do tego.
A tutaj na wjeździe, nie, obok, żeby nie zasłonić reklamy. Obok, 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 obok. Obok.
Stawiamy też takie e, duże programy zlotowe w Łebie, żeby tutaj każdy mógł sobie przypomnieć w każdej chwili co, gdzie i o której. E, jutro jest czwartek, czyli e, zaczynamy od osiemnastej na małej scenie, będzie Gładek Brothers Band, później Jam Session, Nocna Parada i później znowu Gładek Brothers Band i jak ktoś ma ochotę, zdolności, to będzie scena dostępna też dla muzyków, więc będzie można coś tam sobie pofisiować. Ale głównie będą właśnie te przeboje country i jakieś różne hity z satelity. <laughs> O.
Jeden, a to ci po jedną fotkę.
Kolejne miejsce tu przy takim głównym dreptaku, czy deptaku może nawet bardziej. Tutaj są różne atrakcje dla dzieciaków, są food trucki. To jest takie jedno z główniejszych wejść na, na plażę w Łebie. Słuchajcie, wieszamy tutaj strzałki, żeby wiedzieć, jak przyjechać na zlot, a tu taka ekipa! Taka ekipa. Czekaj jeszcze, czekaj! Słuchajcie, dzisiaj jeszcze troszkę popaduje. Powieszaliśmy tam już reklamy, ale teraz spółka wodna tutaj przyjechała, taka wielka cysterna. Będziemy tutaj takie... Jak to było? Popatrz złotko? Nie.
Yy, uważaj złotko, bo spadniesz w błotko.
O, no właśnie, taki... Gdzie burzówka? Aha, tam.
A mi się wydaje, że tam jest krata.
No, to takie, organizując cokolwiek, trzeba się mierzyć, że właśnie nie spodziewałem się, że będzie potrzebna beczka tutaj, nie? Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle da się odciągnąć, tak? Bo to próbowaliśmy już różnych pompy, nie pompy, tylko że strasznie to długo trwa.
Wiemy, żeby nie ten.
A teraz tu jest plan właśnie, żeby wyciągnąć tą wodę. Bo na terenie jest ok, na terenie, ale tutaj przez to, że postawiliśmy tą halę, to cała woda w taką nieckę tutaj się w nieckę wpada.
Tak nie do końca.
O, no proszę państwa! Oto miś! Cała naprzód! Znaczy, coś tam coś. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy się. Uwaga. O! Ale bierze, kur.
Kurde.
Nie, no to mogliśmy od razu po was dzwonić.
Zaraz ten przyniesie.
Ale ładnie ciągnie. Widziałeś jak się? Jak się?
Panowie, taki nie tą maszynę.
Kubuś! Kubuś, ja nie wiedziałem, że ty jesteś taki rozrywkowy chłopak.
Ja tam jestem.
No tutaj wyssało w sekundę, ale...
Grzesiu, tutaj zobacz! Ale pięknie idzie, jak złoto. O, tutaj już się rozkładają różne stoiska z gadżetami, z akcesoriami, różnymi pierdolniczkami. Tutaj będą motocykle B M W, Yamaha i jeszcze coś ma być, bo tutaj Jacek z pieskiem Diego. Tu będą płyty winylowe. O, cześć, cześć.
Jak żyjemy?
<laughs> Dobrze, dobrze. Przyjechałeś z trają na tym.
Kurwa, pogoda. No, a ten Jarek przyjedzie trochę później.
Ale wygląda, jakby była ten, umyta.
Co?
Z myjni.
No bo deszcz padało jak kurwa, <laughs> całą drogę jebało, niech chuj weźmie.
<laughs> Tak? Przyjechał Piotrek. Zobaczcie, jaka tutaj traja. Ten zestaw będzie jeździł tutaj na paradach po Łebie. O, a co tutaj się wydarzyło?
No nie wiemy, ktoś chyba zdjęcie chciał zrobić.
Wygięło tak. O matko. O, tu już widzę, lecicie ze sceną. Besty.
A czemu jedna w tą stronę, druga w tą stronę?
Besty. O, witam, cześć, cześć.
Cześć.
Hej.
Witaj.
Cześć. O, tu wam nie pada.
Tu na mnie pada.
Tu nie.
Nie, już nie.
<laughs> Cześć, cześć, hej. No i super. Super.
O, jak niucha. Co mi tutaj dajesz za...
Halo, halo!
O, o, o.
O, jaki, jaki nohal mały. <laughs>
einundzwanzig Uhr, das reicht mir. Okay, passt schon.
So, so ungefähr.
Ah, okay, danke.
So, hier, hier hast du ein, ein Nacht, hier hast du äh, ein. Äh,
O, mamy też e, gości tutaj z Niemiec, z Czech, z Norwegii, ze Szwecji, także cały czas coś tam się, cały czas ludzie dojeżdżają, przyjeżdżają, mieli się tutaj, o. No i zaczynamy jutro, zaczynamy jutro już oficjalnie o godzinie szesnastej. O, tutaj cały czas trwa rejestracja, my tam żeśmy wyssali już tą wodę, także teraz przesycha. Tutaj cały czas jakieś ekipy do nas dojeżdżają. A ja powoli kończę. Chcę nagrać jeszcze ten filmik z miejscami przyjaznymi motocyklistom, czyli wszędzie tam, gdzie się zjawisz z opaską zlotową, dostaniesz przynajmniej rabat dziesięć albo piętnaście procent. Więc wyczekujcie, obserwujcie, zasubskrybujcie, zostawcie łapę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Serdecznie zapraszam wszystkich na trzynasty Festiwal Motocyklowy Bike Week Łeba. E, największa impreza motocyklowa w Polsce. W tym roku na scenie zobaczycie takie kapele jak Nocny Kochanek, Proletariat, Turbo, Chłopcy z Placu Broni, Romantycy Lekkich Obyczajów, Zenek Kupatasa, a także na scenie country Gładek Brothers Band. Całą imprezę poprowadzi Krzysiu Skiba, e, a imprezę nagłaśnia Antyradio. Mam nadzieję, że widzimy się wszyscy w Łebie, letniej motocyklowej stolicy Polski. Cześć!
Uwaga, zmotoryzowani i niezmotoryzowani. Zapraszam Was na Bike Week Łeba, największy zlot motocyklowy nad polskim morzem. dziesiątego, jedenastego i dwunastego sierpnia, czyli czwartek, piątek, sobota, wystąpią między innymi Nocny Kochanek, Chłopcy z Placu Broni, Proletariat, Zenek Kupatasa, Romantycy Lekkich Obyczajów. Oprócz tego parady motocyklowe, konkursy motocyklowe. No i ja to wszystko będę prowadził. Kochani, przybywajcie. Krzysiek Skiba, zapraszam, musicie tam być.
Cześć, Zenek z tej strony, pozdrawiam Was from hell. Widzimy się na Bike Week Łeba w sierpniu. Przed chwilą na tym pięknym, w tej pięknej scenerii zostałem obsrany przez ptaka. Mam nadzieję, że w Łebie będzie lepiej. Do zobaczenia!
dwunastego sierpnia, Łeba, zlot motocyklowy, zespół Nocny Kochanek tam będzie, będzie tam grał i zapraszam na to wydarzenie i bądźcie tam wy też.
Hej, tu Proletariat. Zapraszamy Was do Łeby. jedenastego sierpnia zagramy na trzynastym festiwalu motocyklowym Bike Week Łeba. Damy ostro czadu. Przybywajcie. Zapraszamy.
E, razem z Bazylim e, w imieniu doktora Misio chcieliśmy was, <laughs> przestań, zaprosić serdecznie na Bike Week Łeba, gdzie z doktorem Misio zagramy dwunastego sierpnia. Zapraszamy was serdecznie <laughs> razem. Tutaj, bo cię zabiorę na koncert, zobaczysz. E, co za niesforny łobuz. Kochani, dwunastego e, e, Bike Week Łeba, doktor Misio, zapraszamy serdecznie. <laughs> Bazyli, co za wariat. Trzymajcie się mocno, papa.
Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty kropka com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty kropka com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od stu złotych wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!